Dzień dobry, witam Was serdecznie, jak zwykle w czwartek i zapraszam dzisiaj na filmik poświęcony nakryciom głowy, zimowym nakryciom głowy. Wiem, że to jest zawsze bardzo trudne i przypominam sobie taką historię, że jak pracowałam i chciałyśmy w przerwie z koleżankami poprawić sobie humor, to chodziłyśmy do sklepu i tam przymierzałyśmy czapki i śmiałyśmy się do rozpuku, a szczególnie śmiały się ze mnie, bo ja mam zupełnie głowę nieprzystosowaną do czapek i wcale dobrze w nich nie wyglądam. Teraz jest może troszeczkę lepiej, bo mam dłuższe włosy i zawsze to trochę odciąża czapkę. Jak są dłuższe włosy, ta czapka lepiej wygląda. Natomiast poradzę Wam, co z tym fantem zrobić, ale najpierw omówimy sobie nakrycia głowy. Więc ja miałam taki okres, że szukałam takich udziwnionych nakryć głowy i na przykład bardzo kiedyś mi się spodobała taka czapka. Śmieszna, co? Taka a la beret z daszkiem, o. Proszę, zobaczcie. No w ogóle szczyt wszystkiego. Wyglądam jak ostatnia kretynka w tej czapce, prawda? No ale człowiek popatrzy na zdjęcie, wydaje mu się, że czapka jest fajna. Kupuje, ja najczęściej kupuję internetowo i wtedy wygląda jak półtora nieszczęścia. Również nie są dla mnie zbyt dobre, choć mówię, teraz mam dłuższe włosy i trochę to jest inaczej, ale takie czapki, które bardzo przylegają do głowy. Takie cienkie, przylegające do głowy. Mówię, w tej chwili tą czapkę ratują trochę włosy, ale gdy włosów nie ma, no to wygląda się w takiej czapce też bardzo śmiesznie. Nie są również dobre i sprzyjające czapki, które są zbyt krótkie. Czyli na przykład takie króciutkie, tu w tym momencie i też mówię, no jeżeli nie mamy włosów, to tak wyglądamy po prostu jak w garnku na głowie. Także też nie wygląda to wcale fajnie. Muszę poprawiać włosy, bo po tych czapkach niestety źle wyglądają. Taką czapkę, taką czapkę przylegającą do głowy, ratuje jeszcze to, że ona ma jakieś ozdoby. Widzicie, na tej czapce na przykład są takie koraliki, jakby no odciągają uwagę od twarzy i może to tak biżuteryjnie fajniej wyglądać. No bez włosów oczywiście też kiepsko, prawda? Także mówię, dłuższe włosy trochę czapkę ratują. Co można jeszcze nosić na głowie? No oczywiście możemy sobie nosić też taki na przykład berecik. O. <laughs> Jak komuś pasuje i jest dobrze, to proszę bardzo. Też taki berecik można sobie założyć, jak się ma krótsze włosy, to wtedy ten berecik zdecydowanie lepiej wygląda i znacznie lepiej wygląda na jakby mniejszej twarzy też. Co jeszcze możemy założyć? No, modne są w tym roku bardzo kapelusze, więc możemy na przykład sobie założyć taki kapelusz. Jeżeli mamy włosy dłuższe, to też on zupełnie inaczej wygląda i można go, że tak powiem, na głowie znieść. Natomiast jeżeli tych włosów nie mamy, no to też musiałaby być specyficzna twarz, bardziej pasująca do kapelusza. Także mówię, zapuszczenie długich włosów, co teraz nie jest trudne, bo <laughs> siedzimy w domach raczej, no zdecydowanie sprzyja nakryciom głowy. Niektóre panie lubią też bardzo berety. O, to jest taki berecik, który można sobie założyć na przykład w ten sposób. Tu ma jeszcze taki pompon. Tutaj powiem szczerze, że przed pomponami to ja trochę przestrzegam, dlatego że pompony idą w takim kierunku trochę zdziecinienia, czy powiedzmy dzidzipiernik, także musimy bardzo, bardzo z tym uważać. No nie każdej osobie jest dobrze w berecie. Są twarze, które doskonale się w tym czują, ale są też osoby, które nie bardzo berety lubią. Na przykład ja nie przepadam za beretami. Co jeszcze można nosić na głowie? Są też czapki zimowe, o, z pomponami. Tu jest pompon, proszę zobaczcie, z pomponami. Także powiem Wam, że też nieźle wygląda taka czapka, ponieważ ona ma tutaj, zobaczcie, bardzo taki szeroki rant, inaczej zrobiony niż cała czapka i w związku z tym ta twarz jakoś tak lepiej wygląda. Ma taką ramę, którą ta czapka tworzy. Również jeśli chodzi o czapki, to bardzo ważny jest kolor tej czapki. Czy on pasuje nam do twarzy, czy on nam tą twarz rozjaśnia na przykład, czy wprost przeciwnie, zaostrza rysy. Trzeba bardzo zwracać na to uwagę. W tej czapce akurat kolorystycznie jest mi bardzo dobrze. W związku z tym, że nie mogłam znaleźć żadnej czapki, proszę Państwa, to był czas, że chodziłam po prostu w takich kominach. No, nakładałam na głowę o takie coś, czy kaptur po prostu. I w ten sposób czułam się dobrze i w jakiś sposób mogłam funkcjonować w zimie, no bo jednak jak byłam 20-letnią dziewczyną, to w ogóle czapek nie nosiłam, no ale im człowiek jest starszy, tym bardziej odczuwa zimno i rzeczywiście ta czapka jest bardzo potrzebna na głowie.
Co jeszcze może, że tak powiem, tą czapkę zrobić tak, żeby ta czapka dobrze wyglądała na głowie? Czasem jakiś taki napis, o, zobaczcie, czapka jest tutaj taka podwinięta, z podwinięciem i taki szeroki napis tutaj też powoduje, że ta czapka lepiej na głowie się prezentuje. Także zwróćcie na to uwagę. To nie musi być oczywiście taki wielki napis. Wystarczy, że to będzie, o, chociażby taki znaczek, tylko jakiś firmowy czy inny. I też zupełnie inaczej ta czapka na głowie wygląda. Chodzi o to, żeby stworzyć taki, żeby zrobić w tej czapce taki rant podwinięty. Zobaczcie, tutaj to już jest aż do przesady, bo ta czapka, o, tu jest aż taka długa i jest podwinięta. Jest grubo tutaj bardzo. Sama czapka jest bardzo gruba, to już na takie poważniejsze mrozy. Moim zdaniem ta czapka troszeczkę jest za gruba do mojej twarzy, ponieważ ja mam filigranową twarz małą, to ona stwarza wrażenie zbyt dużej, prawda? Zobaczcie, przyjrzyjcie się. Ja takie mam wrażenie. Dlatego ta czapka z napisami była dla mnie lepsza. Są też czapki filcowe, o, na przykład tego typu z filcu, ale też dobrze, żeby tu był taki rant, widzicie? Tu jest, o, można zawinąć. To jest bardzo ciepła czapka z wełny, tak jak filc wygląda tutaj. I w niej to naprawdę można na minus 30 nawet chodzić i głowa w ogóle nie marznie. Czyli co podsumowując można powiedzieć? Najlepsze są czapki z rantami. O, jeszcze może być taka, zobaczcie. O, ostatnio sobie taką czapeczkę kupiłam na takiej stronie dla kobitek.pl i bardzo dobrze w niej się czuję. Ona ma właśnie taki duży rant, odwinięcie i tu jeszcze ma jakiś firmowy znaczek. W związku z tym to polska firma produkuje. W związku z tym też można tego typu czapki nosić i tego typu czapki są w sumie najlepsze i one są takie najbardziej dla nas urododajne, że tak powiem. Ponieważ wszystkie inne, które poprzednio pokazałam, no to czasami wzbudzają śmiech i rzeczywiście można się w nich źle poczuć. To taki krótki przegląd czapeczek dla Was. Życzę Wam, aby jak najdłużej było jednak ciepło, żebyście nie musiały w tych czapkach chodzić. A jeżeli już będzie zimno, to zakładajcie je. Tym bardziej teraz, kiedy choróbska szerzą się wzdłuż i wszerz. Życzę Wam zdrowia, dużo miłości, przyjaźni i wszystkiego dobrego. Do widzenia.